Dzień dobry kochani, w sobotni poranek. Jesteśmy z mamą właśnie pod Instytutem Bandi i wybieramy się na ostatni zabieg z marką Cell and Lab. Zobaczymy, co się będzie działo, co powie Aneta. No i oczywiście jak tam mama będzie zadowolona, czy nie będzie zadowolona. <laughs> Się tutaj uśmiecha. Także lecimy i życzymy Wam dzisiaj miłego oglądania.
Slowly the calm and the night will unfold. I never thought that I would be traveling this road. People keeps missing, the clouds seem to fade. And every occasion I whisper your name. I'm happy to hear that you'll still be around. I thought you were leaving without a sound. In my little world, you are both pros and cons. It's hard to admit when you feel you don't belong. So tell
Słuchaj Aneta, jak tam moja mama po tych dwóch zabiegach? Jak oceniasz jej skórę? Teraz już jest gotowa do zabiegu. Co byś powiedziała? Jak to wszystko wygląda? Twoim fachowym okiem.
Ja... Moim okiem wygląda dużo lepiej, bo skóra ma bardzo ujednolicony koloryt, to znaczy te miejsca, które były lekko zaróżowione, są zdecydowanie jaśniejsze, to znaczy, że ściany naczyń są dużo, dużo bardziej wzmocnione. No, moje oko powie pewnie dokładnie tyle samo, ile powie zaraz Twoja kamera, bo to po prostu widać. Więc te zdjęcia przed i po to jest świetna sprawa, żeby sprawdzać sobie, jakie są postępy w rozwoju sytuacji.
No widać.
Bardzo ładnie cera wygląda.
Dzisiaj robimy ostatni zabieg, prawda?
Dzisiaj robimy sobie trzeci zabieg. Zabiegów w serii może być, no powiedzmy trzy cztery, to jest taka seria, która już pokazuje bardzo ładne efekty. My zakładamy, że tych zabiegów może być zrobionych do sześciu, nawet do ośmiu, w zależności od tego, jeszcze w jakim, od jakiego punktu startujemy i co chcemy osiągnąć przez te zabiegi.
No właśnie, oczywiście na jakim stanie jest skóra, prawda?
Tak.
Czyli za każdym razem, kiedy przyjdziemy na zabieg, badanie skóry i dokładne dobranie odpowiedniego zabiegu, tak?
Mhm. Tak. My sobie omawiamy tutaj, jakie mamy zabiegi, to mówiłyśmy przy drugim zabiegu, natomiast tak naprawdę jaki zabieg będzie wykonywany, to wszystko jest dopiero decyda-, decyzja zapada w czasie zabiegu i tę decyzję podejmuje głównie osoba, która ten zabieg będzie przeprowadzała.
Tak.
Kosmetyczka, kosmetolog albo dermatolog. Rzecz w tym, że tych zabiegów jest dużo więcej możliwości do wykonania na naszych produktach niż tylko te podstawowe, ten przeciwtrądzikowy, rozjaśniający, nawilżający i odmładzający.
Mhm.
Nie zawsze muszą być robione mikronakłuwania. Jeżeli ktoś ma jakieś obiekcje, nie chce mieć mikronakłuwań robionych, nie chce mieć przerwanej Przerwanej ciągłości naskórka igłą. Może być ten zabieg zrobiony inaczej, bo te zabiegi są świetnie, świetnie przygotowane. To są jedyne produkty z kwasami, jedyne mieszaniny kwasowe, które mają w sobie dodatek ektoiny. Ona i tak świetnie penetruje w głąb naskórka, ona świetnie regeneruje naskórek, doskonale nawilża, doskonale usprawnia funkcjonowanie naskórka. Także nigdzie indziej ektoiny nie znajdziemy i to też jest warte przemyślenia, nawet jeżeli nie będzie robionych mikronakłuć.
No właśnie, czyli nie boimy się, bo zawsze jest szansa, żeby z tych mikronakłuć można wykonać zabieg, a będzie tak samo skuteczny jak z nakłuciami, prawda?
Nie. Tak. Efekty będą zbliżone, natomiast mamy to wszystko, wszystkie zabiegi muszą być skuteczne, bezpieczne i przyjemne, ludzkie i życiowe.
No właśnie, żeby było przyjemnie. Mama, przyjemnie ci? Mama tutaj kiwa głową, że bardzo przyjemnie, także zabieramy się za robotę.
In it, as beautiful as you are, you just don't know by far. In this world I'll be right by your side with arms, even if you don't want. You wrote your name in my heart. Your odd way of laughing, the curls in your hair. I wish that I could tell you how much I really care. Your harmless desire, the tip of your tongue. All of your bruises and all of your fun. Tell me, are you still in it? As beautiful as you are, you just don't.
Jesteśmy zaraz po mikronakłuciach. Skóra teraz wymaga przyspieszenia regeneracji. Po to wszystko robimy w czasie zabiegu, żeby zmusić skórę do jej samoregeneracji, czyli ją świadomie, w sposób kontrolowany uszkodziłyśmy. A teraz chcemy jej pokazać, w jaki sposób ma się regenerować. Nałożymy na skórę specjalną maskę biocelulozową. To jest sterylna maska biocelulozowa, szczelnie zamknięta z każdej strony. Ja ją zaraz otworzę specjalnie do, do tego zabiegu. Maska jest wyjątkowa, dlatego że to jest bioceluloza, bioceluloza ta najprawdziwsza, najwyższej jakości, ta, która jest stworzona przez bakterie. Ona jest w pełni biodegradowalna, bardzo dobrze działa dla naszej skóry uszkodzonej, ponieważ ona w sposób taki sekwencyjny, wybiórczy pozwala na odparowywanie naszej wody z naskórka, częściowo ją zatrzymując, a częściowo pozwalając jej uciec. Dzięki temu pod maską wytwarza się specjalny mikroklimat, który poprawia regenerację. Dla nas efekt jest taki, jeżeli po zabiegu zrobię maskę biocelulozową, Klientka będzie dziś już bez efektu zaróżowienia skóry po mikronakłuciach. Jeżeli maski nie zrobię, będzie chodziła różowa przez cztery dni.
No właśnie, czyli co? Nakładamy, pokażemy Wam, jak to się robi przy okazji.
Trach, trach, trach. Już odkryłam. Ona jest zamknięta między dwiema powłokami ochronnymi. Dobra bioceluloza jest y, trwała. To jest taka cieniutka błonka, ale ona, nawet jak będziemy chciały ją troszkę przesunąć na skórze, to ona się nie rozerwie.
Tak, to jest tak jak druga skóra.
Tak, to jeszcze nie widać tej błonki, to widać jeszcze to zabezpieczenie. To zabezpieczenie zaraz sobie zdejmiemy. Mniej więcej sobie układamy tak, jak będziemy chciały, żeby ona leżała. I dopiero teraz zdejmujemy zabezpieczenie. O, widzimy?
Mhm.
Prześwitująca, delikatna, świetnie przywiera.
Nie ściąga się, nie zjeżdża.
Nie ściąga, nie. Nie podnosi temperatury skóry dzięki temu, że ta, e, jest taka wybiórczość w uwalnianiu wody z naszego naskórka. O. Gdyby e, ktoś chciał sobie w domu taką maseczkę zrobić, to może w niej chodzić, nie spadnie, nic się nie wydarzy. Jest leciusieńka, delikatna, nie ściąga, nie napina, nie.
Nie odczuwa się jej praktycznie w ogóle na twarzy. O, zobaczcie, jak ona wygląda tutaj z bliska.
Proszę bardzo. Nawet gdybym chciała ją...
Dosłownie jak taka błonka.
Tak, dosłownie jak błonka. Gdybym chciała ją rozerwać, o, palce mi się ześlizgują, zjeżdżają, a nie da się, nie rozerwie się.
No to nawet się, no właśnie, nie da się.
Bardzo ładnie się dopasowuje.
No super. No to teraz mama sobie odpoczywa. Jesteśmy już po zabiegu. Co teraz mama musi pamiętać? Bo zakończyłyśmy tą naszą trzy, trzyzabiegową serię, prawda?
Tak, po każdym zabiegu jest konieczność takiej wzmożonej higieny pozabiegowej w domu. To znaczy klientki absolutnie muszą wiedzieć, że po zmyciu twarzy osuszamy skórę twarzy ręcznikiem jednorazowym, higienicznym, a nie ręcznikiem, który już był użyty do wycierania na przykład dłoni. Że musimy zmienić poszewkę od poduszki, że wszystkie rzeczy, które mają styczność z naszą twarzą, z tą okolicą zabiegową, czy twarzą, czy skórą szyi i dekoltu, szaliki, apaszki, czapki, one muszą być wcześniej wyprane zaraz przed zabiegiem. To jest bardzo ważne. Bardzo ważne jest, żeby też odruchowo nie dotykać dłońmi twarzy, żeby cały czas nie dotykać, czy ta skóra już jest mięciutka, milutka, jak ona się zachowuje, bo my cały czas mamy bakterie na skórze dłoni. Więc to są takie sytuacje, kiedy możemy tego nie kontrolować, a możemy się po prostu e, doprowadzić do powikłań po zabiegu. My cały czas musimy pamiętać o tym, że tą skórę uszkodziliśmy. Ten pierwszy proces regeneracji skóry będzie trwał do około tygodnia czasu i to jest taki czas, ten tydzień, kiedy musimy bardzo bacznie uważać na to, czym dotykamy się do naszej skóry.
Uważać. Mhm. Myślę, że to jest świetny pomysł. Dobrze, że o tym powiedziałyśmy, bo mimo wszystko bardzo mało osób jeszcze pamięta o takiej higienie, a to jest tak.
Współczesna, tak, współczesna kosmetologia troszkę się różni od tego, co mieliśmy dostępne jeszcze parę lat wcześniej.
I te efekty też się różnią, bo kiedyś po zabiegu kosmetycznym wyglądałyśmy super od razu po zabiegu i było świetnie przez tydzień. Teraz wyglądamy świetnie tydzień po zabiegu, ale coraz lepiej do roku czasu, bo regeneracja skóry, ta trwała regeneracja skóry, ona się toczy do roku czasu, czyli rok po zabiegu jeszcze widzimy efekty, jest coraz lepiej, ta maszyna ruszyła i to się wszystko toczy. Także
Czyli warto powtórzyć, że jeżeli zrobimy serię trzech, czterech zabiegów, to następna czeka nas, jeżeli będziemy chcieli powtórzyć, po roku.
tak. Po roku. Tak.
No to świetnie. Mama, słyszysz?
No słyszę.
No, także przez rok mama będzie mogła się cieszyć piękną skórą. Kochani, a ja przypominam, że ostatni post z tej serii pojawi się na blogu i będziecie mogli porównać efekty, jak to było przed i po.
Zapraszam.
Szybka podmianka samochodów. I jestem z moim mężczyzną już, jedziemy coś zjeść, ale powiem wam, Massimuccio, tak, ale Massimuccio się źle czuje dzisiaj, boli głowa.
Chi è Massimuccio? Massimuccio? Ah, pogoda niedobrze.
Pogoda niedobra, no fakt, pogoda, słuchajcie, dzisiaj jest fatalna. Co prawda jest na plusie, ale jest taka ciapa, wszystko się roztapia. Ym, chciałam powiedzieć, że ym, bambolina jest brudna.
Tak?
No, Fiat trzeba umyć.
Fiat, la, la tua bambolina.
Moja bambolina, tak. Trzeba umyć Fiata.
Brudno.
No, bo tak się wyjeździłam dzisiaj od samego rana i wczoraj.
Potrzebuję dwadzieścia złotych.
A pojedziesz ty na myjnie?
A teraz serio pogoda niedobra, może poniedziałek.
No. A jedziemy teraz coś zjeść. Obowiązkowo.
Andiamo a mangiare un kebab.
Kebab. E, słuchajcie, wchodzę do samochodu i mówię do Massimo, słuchaj, pojedźmy na kebaba, a Massimo do mnie, uwierz mi, myślałem o tym samym.
To jest telepatia.
Telepatii, tak, dokładnie. Także jedziemy na kebaba.
In this world, I'll be right by your side with arms. Even if you
Zrobiło się już trochę ciemno, ale powiem wam, że jak wróciliśmy do domu, to musiałam sobie klapnąć trochę do łóżka. Byłam tak zmęczona, w ogóle tak mi się spać chciało potwornie, więc mówię, nie no, muszę się po prostu położyć. Max jeszcze leży, więc zaraz będę robić kawę i budzić go, bo niedługo będziemy się zbierać. A jedziemy spotkać się ze znajomymi. Czy jedziemy spotkać się? Znajomi przyjeżdżają tutaj do nas i jednym samochodem jedziemy coś zjeść na jakąś wieczorną kolację. Ale muszę wam też powiedzieć kilka ważnych kwestii. Um, jak widzieliście na początku dzisiejszego filmiku, um, dzisiaj właśnie wybrałam się z mamą na ostatni zabieg z marką Cell and Lab. Um, jeśli śledzicie nasze poczynania i to, co się działo, jak to wszystko wyglądało, to na pewno widzieliście posty na blogu e, oraz zdjęcia mamy, e, gdzie po kolei pokazałam Wam po każdym zabiegu, przed zabiegiem, tydzień po zabiegu, jak zmieniała się skóra mamy. Mogliście to sami zaobserwować. E, tak jak Wam wcześniej wspomniałam, pojawi się oczywiście post na blogu, gdzie też będziecie mogli zobaczyć, e, jak wygląda mamy cera w tej chwili po tych trzech zabiegach.
I co jest tutaj ważne, o czym chciałam Was poinformować, to to, żebyście pamiętali, bo często też się mnie, pyta, mnie pytacie o to i wysyłacie do mnie maile, w których macie jakieś tam wątpliwości i właśnie pytania, żebyście pamiętali o tym, że mm, zabiegi, którym poddała się moja mama, to nie są tylko takie zwykłe zabiegi kosmetyczne, albo może inaczej, są to zabiegi mm, z kosmetyki profesjonalnej połączone tak jakby z medycyną estetyczną. Tutaj działamy na kilku ważnych frontach i korzystamy z substancji aktywnych, um, takich, których nie, niekoniecznie znajdziecie je w innych zabiegach kosmetycznych. E, między innymi właśnie na przykład z kwasów z ektoiną e, i z mikronakłuwania, z retinolu, który ma tam wysokie stężenie, stężenie. Także są to zabiegi, które wykonujemy na naszą skórę, powtarzamy je po miesiącu, bo skóra musi mieć czas właśnie na regenerację, ale co jest ważne, to to, że nie robimy serii sześciu, ośmiu zabiegów, robimy ich znacznie mniej, a efekty za to bardzo długo się utrzymują. One pojawiają się szybko i utrzymują, tak jak słyszeliście, nawet do roku czasu. E, także jest to coś nowego, coś innego, ale też nie są to do końca takie właśnie typowe zabiegi, na przykład z kwasami złuszczające, czy jakieś typowe zabiegi wprowadzania substancji do skóry, o których Wam wiele razy opowiadałam, na przykład sonoforeza, czy takie mikronakłuwanie przy pomocy rollera. Tutaj nie do końca tak to wygląda. Tutaj marka sięga po więcej. Chce iść dalej, chce wykorzystywać coś nowego, coś bardziej skutecznego, ale przy tym chcę, żeby właśnie efekty były widoczne. I mm, to nie jest też tak, jak wy sobie teraz możecie pomyli, pomyśleć, że ja zachwalam markę. Jeśli pamiętacie, zanim podjęłyśmy decyzję z mamą o tym, żeby podjąć, o tym, żeby się poddać tym zabiegom, ja Wam wtedy powiedziałam, że będę Wam wszystko dokładnie relacjonować i jeżeli pojawiają się efekty, to ja Wam o tym powiem. I słuchajcie, te efekty naprawdę się pojawiły i ci, którzy widzieli posty na blogu, też mogli je zobaczyć. Zdanie mojej mamy w tej chwili jest takie. Może ona nie widzi takiego efektu jak po liftingu, bo nie o to chodziło. Natomiast mama odczuwa dużą poprawę w stanie jakości jej skóry.
I widać to, słuchajcie, za każdym razem, kiedy robiony jest zabieg. E, przy tym, jak skóra reaguje na zabieg, jak się czerwieni, e, jak przyjmuje substancje aktywne, jak reaguje po zabiegu. I to właśnie pokazuje, że zabieg działa, że w tej skórze zmiany zaszły. Jest to naprawdę widoczne e, i mm, musicie mi tutaj uwierzyć na słowo, zaufać, że jeżeli poddacie się zabiegom z marką Cell and Lab, czy wybierzecie metodę mikronakłuwania, czy wybierzecie metodę z retinolem, zobaczycie te efekty. Naprawdę. I teraz tutaj Wam też powiem jedną ważną rzecz. Podjęłam decyzję, że na jesieni sama się poddam tym zabiegom. Widząc, jak zareagowała skóra mojej mamy, sama też się nim poddam. Tyle tylko, że nie zrobię mikronakłuwania, a zrobię je z retinolem. Chciałabym zobaczyć, jaki ten efekt złuszczania będzie mocniejszy. Teraz już wiem, że to nie będą zwykłe zabiegi standardowe z wykorzystaniem kwasów, tylko właśnie z wykorzystaniem kwasów z ektoiną, dobrze dobranych do mojej skóry i też właśnie retinolu. Także jestem bardzo ciekawa, jak moja skóra zareaguje i z przyjemnością się im poddam, bo widzę efekty. Także to chciałam Wam tak na koniec powiedzieć. Pamiętajcie o tym, że wszystkie ważne informacje znajdziecie na stronie marki. W opisie do filmiku ja Wam zostawię jeszcze linki do tych postów, żebyście mogli sobie wejść, zobaczyć te zdjęcia, porównać, zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jakie zachodziły te zmiany, jakie były, co mama sądziła na ten temat, co się tam po kolei działo. Także będziecie mogli sobie porównać i oczywiście jak tylko pojawi się post na blogu podsumowujący cały ten, całą tą kurację, cały ten zabieg, to też go wrzucę tutaj do opisu pod tym filmikiem, żebyście też wiedzieli co i jak. No ale tak jak mówię, będziecie musieli poczekać, bo za tydzień zrobię mamie zdjęcia, zobaczymy, jak skóra wygląda i za jakiś czas pojawi się właśnie to podsumowanie całej tej kuracji. Także tyle, co chciałam powiedzieć. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Spadam teraz, idę się szykować, robię kawę dla Massimo i będziemy się zawijać i jedziemy w jedno fajne miejsce spotkać się ze znajomymi.
You, you just leave this up to me. I can show you my world. We can go through it all. You, you just leave it up to me. Take a trip to the stars. I can show you it all. You, you just leave it up to me. I can show you my world. We can go through it all. You, you just Leave this up to me, take a trip to the stars, I can show you it all. Yeah, look at all this moolah, I got cash now. And a bunch of books in my lab now. All up in your face like a front page. Going through your place like a front gate. Gatorade, I sip it till I fade away. Mix it with the vodka, then I'm A-okay.
Wreszcie w domu. Pączki na wieczór mamy.
Wracamy do Tak jest Napoli teraz.
Jest Napol, Napoli w telewizji.
Football, Milan, Napoli.
Maradona, Maradona.
No, qua Maradona.
<laughs> Come va questa canzone di Maradona?
Ole, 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 Diego, Diego.
Słyszeliście? To się nazywa prawdziwy kibic swojej drużyny.
Ole, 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 Diego, Diego. Senti la canzone di Maradona?
No.
Eh, non mi, non mi ricordo come fa.
Nie pamiętasz, jak tam szło?
Niente. La mano de Dios.
No dobra. Następnym razem.
La mano de Dios si chiama.
Jak będzie um, mecz um, Napoli-Real Madryt, to będziesz...
Bravo. E sta pure Maradona sullo stadio.
No właśnie wiem, że będzie Maradona, to będziesz kibicował wtedy. Musisz się słów nauczyć.
Dobra.
Dobra, właśnie, dobra.
<coughs>
<laughs> Kochani, kończymy ten dzisiejszy vlog. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas, jak zawsze.
Forza Napoli, forza Napoli.
I zapraszamy oczywiście do następnych filmików. Buziaki, pa!
Ciao.